W dzisiejszym odcinku dowiesz się, co tak naprawdę się zmieniło w pozycjonowaniu stron w dobie A I. Jak sprawdzić, czy ChatGPT, Gemini czy inne narzędzia oparte o A I wiedzą, że istniejesz. Oraz jakie kroki możesz zrobić samodzielnie, bez działu marketingu, bez armii specjalistów od pozycjonowania, tak by A I zaczęło polecać Ciebie, a nie Twoją konkurencję. Cześć, ja nazywam się Katarzyna, a to jest Studio A I, A I w pigułce. Jeśli jesteś właścicielem małej firmy, freelancerem, czy pracujesz w działu marketingu, albo po prostu chcesz, żeby Twoje treści były lepiej widoczne w świecie A I, ten odcinek jest dla Ciebie. Zaparz kawę, rozsiądź się wygodnie. Zaczynamy! Dziś porozmawiamy o temacie, o którym coraz częściej słychać, ale nadal jest trochę mglisty. Czy w dobie A I, sztucznej inteligencji, narzędzi takich jak ChatGPT, Perplexity czy Gemini, klasyczne pozycjonowanie ma jeszcze sens? Odkąd pojawił się internet i wyszukiwarka Google, wszyscy zastanawiali się, co zrobić, żeby być na pierwszym miejscu w wynikach tego wyszukiwania. I podejmowane były różne działania typu zbieranie linków, optymalizacja słów kluczowych, optymalizowane nagłówki, czy choćby linki zewnętrzne, które kierowały ruch do naszej strony. I to wszystko ma dalej znaczenie. Zamiast wpisywać w Google najlepszy krem dla skóry wrażliwej, wpisują w czacie G P T czy Gemini: mam skórę suchą, wrażliwą, jestem po trzydziestce, jaki krem byś mi polecił? I teraz uwaga, A I nie pokazuje nam listy linków, ono daje nam gotową odpowiedź, bardzo często już są załączone źródła i dodatkowe informacje, które tak naprawdę powinniśmy zweryfikować. Teraz nie walczymy o pozycję w wynikach wyszukiwania, ale walczymy o to, by pokazać się w narzędziach A I. W klasycznym S E O myśleliśmy bardziej pod kątem, które miejsce mam na daną frazę kluczową w wynikach wyszukiwania. W świecie A I chodzi o to, by narzędzia takie jak ChatGPT czy Gemini w ogóle wiedziały o naszym istnieniu. I to jest fundamentalna zmiana. I tutaj pojawiają się nowe pojęcia, przy których czasami można połamać sobie język. Prawda? Dużo tego. L M O. Pierwsze to GEO, czyli Generative Engine Optimization, czyli pozycjonowanie pod generatywne silniki A I, takie jak ChatGPT czy Gemini. Kolejnym pojęciem jest A E O, czyli Answer Engine Optimization, czyli optymalizacja pod silniki odpowiedzi. Czyli wszystkie silniki, które nie pokazują listy linków, a gotowe odpowiedzi. L L M O lub A I Search Optimization, czyli optymalizacja pod duże modele językowe w ten sposób, by treści, które Ty dostarczasz, były łatwo zrozumiałe dla tych modeli oraz aby miały łatwość ich cytowania.
Czyli dzisiaj nie chcemy być pierwsi w Google, oczywiście chcemy, ale chcemy również, aby nasza marka była polecana przez narzędzia A I. Czy to oznacza, że powinniśmy całkowicie zrezygnować z S E O? Myślę, że nie, ale trzeba byłoby do tego dodać i może skierunkować się mocniej na strategię związaną z A I. Nie jestem zwolenniczką do tego, by dobre, sprawdzone metody, które działały do tej pory, zamieść i wykasować wszystko i idziemy w nowym kierunku, tylko aby na początku przynajmniej łączyć, czyli zostawiamy klasyczne S E O, ale dokładamy do tego strategię, która kierunkuje nas pod kątem A I. Czyli może warto byłoby się ukierunkować nie tylko na słowa kluczowe, ale być może mocniej zwrócić uwagę na prompty. Musimy się zastanowić, jakie prompty może wpisywać użytkownik, by znaleźć nasze produkty. I to jest kluczowy element. Z jakimi problemami, pytaniami mierzą się nasi klienci albo osoby, którym możemy zaproponować nasze produkty. Na przykład fryzjerka, która specjalizuje się w koloryzacji blondów, albo freelancer od social mediów, który prowadzi konsultacje i kampanie dla małych firm. Sklep z akcesoriami dla akwarystów, albo twórca produktów cyfrowych. I teraz zastanówmy się, co Twój wymarzony klient pisze do A I, jakie zada pytania, co będzie w prompcie. Może jak wybrać fryzjera, który ogarnia koloryzację blondów, czy specjalizuje się w pielęgnacji włosów kręconych? Jakie narzędzia do planowania sprawdzą się w małym zespole? Albo jaki prezent kupić babci, która uwielbia pracę w ogrodzie? I tutaj odsyłam Cię do małych testów. Wciel się w skórę swojego wymarzonego klienta i spróbuj zadać A I pewne pytania. Zmieniaj formę, y, zapytania, żeby potestować, jakie odpowiedzi będzie Ci dawać A I. I pamiętaj, tak samo będą zachowywać się Twoi klienci. I teraz ważna część, czyli treści. I nie chodzi tutaj o pisanie pod roboty, ale o pisanie po ludzku, ale w określony sposób. Warto pisać bloga czy mieć sekcję najczęściej zadawane pytania. Pisać tak, by na początku pojawiały się jedno, dwa zdania, które odpowiadają właśnie na pytania, które może zadawać użytkownik, a dopiero potem troszkę mocniej rozwinąć treść. Przykładowo, jeśli szukasz prezentu dla babci, najlepiej sprawdzą się trzy rzeczy. I tutaj możemy dalej wymieniać i wytłumaczyć dalej, o co nam chodziło. Teraz będzie parę słów technicznych, ale niech Cię to nie zraża. Pamiętaj, że A I jest Twoim asystentem i pomoże Ci rozwiązać wiele, wiele problemów. Ja sama, e, przy pozycjonowaniu strony czy przy tworzeniu w ogóle strony korzystałam z A I i wiele razy czy linkowanie lub inne problemy z tym związane rozwiązywałam z pomocą A I asystenta.
Co więc powinniśmy sprawdzić, mając na przykład stronę na WordPressie? Po pierwsze, upewnij się, czy nie blokujesz botów w robot kropka T X T. Jeśli nie wiesz, co to jest, zapytaj A I, ono Ci na pewno wszystko powoli wytłumaczy. Tak jak wspominałam wcześniej, warto jest mieć sekcję najczęściej zadawane pytania, czy pokazywać cenniki za nasze usługi, ale upewnij się, że nie są to jakby pliki, które są dołączane do naszej strony typu, nie wiem, P D F czy jakieś obrazki, ale również to, żeby to był tekst. Chodzi o to, by ułatwić A I sposób odczytania tych treści. I teraz bardzo ważny punkt, czyli Twoja obecność w internecie, bo strona firmowa to nie jest wszystko. Oznacza to, że liczą się również recenzje, informacje na forach, posty w social mediach oraz komentarze użytkowników, Twoje opinie w Google, czy ogólnie wszędzie tam, gdzie Ty możesz się pojawiać. Bądź tam, skąd A I czerpie wiedzę. Nie jest tajemnicą, że duże modele językowe są trenowane na przykład na treściach z Reddit czy Quora. Jeśli pierwszy raz o tym słyszysz, polecam Ci zgłębić temat za pomocą A I. Ale może warto rozważyć, czy to nie powinien być kolejny kanał, w którym powinniśmy dostarczać nasze treści. Pamiętaj, że ChatGPT, czy nawet ustawienia na LinkedInie, czy innych profilach społecznościowych mają w ustawieniach opcję możliwość trenowania na naszym profilu, czyli tego, co my piszemy, y, modeli językowych. I tutaj zostawiam Ci do rozważenia, czy może jeśli nie jesteś, e, specyficzną, nie wiem, firmą farmaceutyczną, za którą stoją tajemnice, składniki i inne receptury danych produktów, to może warto rozważyć, e, aby pozwolić A I, by było trenowane na naszych treściach. A teraz wykonaj prosty test. Wejdź do Gemini, do Chata G P T czy chociażby do Perplexity. Zadaj pytanie, które jest z Twojej branży i zapytaj na przykład o to, żeby ChatGPT pokazał Ci na przykład dziesięć firm z danego obszaru i zobacz, czy Ty będziesz się znajdować w tych firmach. Jeśli nie, to masz pracę domową do odrobienia. I warto tutaj zbierać informacje z rynku, czyli od Twoich klientów. Porozmawiaj ze swoimi klientami, zapytaj ich, czy korzystają z narzędzi A I, czy szukają w czacie G P T konkretnych, em, rozwiązań, systemów, które dotyczą Twojej branży i może to być fajny punkt odniesienia do tego, by zacząć testować, jak klienci mogą nas wyszukiwać w A I. Ok, podsumujmy to troszkę. Czyli S E O nie znika, ale do S E O dochodzi A I. Twoi klienci najpierw pytają A I, a potem dopiero klikają. Nowe pozycjonowanie polega też na tym, żeby A I mogło Cię swobodnie zacytować i polecić. Nie potrzebujesz armii specjalistów, ale warto wykonać już pierwsze kroki w tym temacie.
Czyli na przykład przeprowadzić analizę problemów, z którymi spotykają się Twoi klienci. I tutaj odsyłam Cię do filmiku o Perplexity, gdzie pokazywałam, jak na przykład wykonać deep research, deep search. Sprawdź, czy Twoja strona nie blokuje botów. Jeśli te treści Was interesują, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taki filmik już z case study, gdzie na przykład są ustawienia w WordPressie albo gdzie zaznaczyć co na YouTubie, żeby być widocznym w wynikach wyszukiwania A I. Jestem bardzo ciekawa, czy podejmujecie już jakieś działania w kierunku pozycjonowania pod A I. Jeśli tak i macie jakieś przykłady, dajcie znać w komentarzu, chętnie je przeczytam. Kliknij subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Pa!